Marzec dwa tysiące dwudziestego roku na pewno na długo pozostanie w naszej pamięci. To pierwszy miesiąc kowida, to miesiąc rozpoczęcia pandemii w Polsce. Ale też niech marzec dwa tysiące dwudziestego roku właśnie dzięki inicjatywie pana prezydenta zostanie w naszej dobrej pamięci jako moment zainicjowania, rozpoczęcia działania Funduszu Medycznego. Fundusz Medyczny to specjalnie skonstruowany wehikuł medyczno-finansowy, który ma zasilać cały system zdrowia, całą służbę zdrowia w jej najbardziej newralgicznych miejscach w finansowanie. I na początek chciałem też bardzo podziękować panu prezydentowi za tak przychylne spojrzenie na Polski Ład. Za spojrzenie na Polski Ład w sposób całościowy, bo to właśnie tam, w Polskim Ładzie, znajdują się także nowe środki przeznaczone właśnie na służbę zdrowia, właśnie na Fundusz Medyczny do poziomu sześć procent już w roku dwudziestym trzecim i do poziomu siedem procent w proporcji do P K B w roku dwa tysiące dwudziestym siódmym. To bezprecedensowy przyrost wydatków na służbę zdrowia. I właśnie ta inicjatywa miała od początku wsparcie całego naszego rządu, całej naszej formacji politycznej, ponieważ ona służy ludziom, ona adresuje podstawowe problemy i służby zdrowia, ale przede wszystkim całego polskiego społeczeństwa. W tych dziedzinach, które szczególnie nas bolą, takich jak onkologia, która niestety zbiera swoje śmiertelne żniwo w bardzo wielu miejscach co roku, ale także w wielu innych obszarach, również leczenia chorób rzadkich. Leczenie chorób rzadkich to była właściwie ziemia do tej pory całkowicie niezagospodarowana, czy prawie całkowicie niezagospodarowana. Poprzez Fundusz Medyczny z inicjatywy pana prezydenta podejmujemy w tym bardzo trudnym obszarze refleksję, która ma prowadzić do najbardziej odpowiedniego wydawania pieniędzy na środków, na angażowania środków właśnie na choroby rzadkie. Kilka miesięcy temu miałem możliwość odwiedzenia centrum pod Warszawą, które zajmuje się chorobami rzadkimi. Miałem możliwość również wymiany poglądów, spojrzenia czy posłuchania przede wszystkim ze strony specjalistów, wybitnych specjalistów w dziedzinach leczenia chorych, chorób rzadkich. I jestem przekonany, że dzięki Funduszowi Medycznemu będzie mogło dojść do przełomu co najmniej w kilku obszarach, które do tej pory wymagały leczenia gdzieś bardzo specjalistycznego, zagranicznego, A dzięki Funduszowi Medycznemu będziemy mogli skupić się na leczeniu tych, tych chorób. Dlatego podejmujemy wszelkie działania, aby ten fundusz jak najszybciej został już dzisiaj użyty, był używany do realizacji konkretnych zadań. Stąd też ten fundusz jako część większej całości będzie służył z jednej strony do poprawy właśnie tej dziedziny, o której wspominał pan prezydent, czyli pediatrii, leczenia dzieci, ale także poprosiłem pana ministra zdrowia, aby w najbliższych osiemnastu miesiącach poświęcił szczególnie dużo uwagi w poprawę jakości procedur, a także infrastruktury medycznej w ramach szpitalnych oddziałów ratunkowych. Te znane wszystkim SOR-y są pierwszym miejscem kontaktu obywatela ze szpitalem w przypadku, kiedy bardzo często musimy korzystać z hospitalizacji. I nie ma co chować głowy w piasek. Infrastruktura medyczna, która jest na SOR-ach, bardzo dużo pozostawia do życzenia. Jest tych SOR-ów bardzo wiele, jest kilkaset SOR-ów w Polsce i bardzo wiele z nich wymaga zasadniczej poprawy. To będzie też jedno z zadań, które będzie przedmiotem troski pana ministra zdrowia i całego rządu. Dziś bardziej niż kiedykolwiek rozumiemy, że nie można było dłużej zwlekać w kwestii bardzo głębokiej reformy szpitalnictwa, ale także w bardzo wielu dziedzinach, które stanowią podstawową bolączkę polskiego społeczeństwa. Dziś to koronawirus, ale jutro i pojutrze wrócimy z powrotem przede wszystkim do chorób wieńcowych, naczyniowych, do onkologii, do leczenia cukrzycy z całą mocą i dużo więcej środków niż wcześniej poświęcając właśnie na te dziedziny. Dlatego, choć od wielu miesięcy, już ładnych kilku kwartałów, naszą uwagę przykuwa jedna choroba, COVID dziewiętnaście, to jestem przekonany, że dzięki Radzie Medycznej, dzięki Radzie Medycznej także przy, pracującej przy panu prezydencie pod auspicjami Narodowej Rady, przy panu prezydencie i z pełną koncentracją wysiłków, uwagi na naszego Ministerstwa Zdrowia będziemy koncentrować się na kilku filarach. I o tych czterech filarach jeszcze teraz pokrótce chciałem powiedzieć, jak będzie skonstruowany cały Fundusz Medyczny. Po pierwszym filarem jest subfundusz modernizacji podmiotów leczniczych. Subfundusz modernizacji podmiotów leczniczych. Jednym z jego celów jest skuteczna, skuteczniejsza ochrona zdrowia seniorów.
Drugim filarem jest subfundusz rozwoju profilaktyki. My z panem ministrem zdrowia bardzo dużo uwagi przy, przykładamy do profilaktyki. Profilaktyka czterdzieści plus była jednym z głośno anonsowanych przez nas celów w ramach tego filara ochrony zdrowia Polskiego Ładu. To jest na pewno niezwykle ważny cel. Kolejnym jest, filarem jest subfundusz infrastruktury strategicznej, infrastruktury, która ma służyć właśnie rozwojowi medycyny, rozwojowi medycznemu w bardzo wielu dziedzinach. I ostatnim filarem, filarem jest subfundusz terapeutyczno-innowacyjny. Chcemy, żeby nasza służba zdrowia nie tylko korzystała z dobrodziejstw medycyny z całego świata, ale żebyśmy to my byli nie tylko biorcą, ale także dawcą najnowocześniejszych rozwiązań medycznych. Tak się coraz bardziej dzieje, tak się dzieje także dzięki Agencji Badań Medycznych, ale tak się będzie coraz bardziej działo również dzięki Funduszowi Medycznemu. Jestem o tym przekonany. Dlatego, szanowni państwo, aby można było coraz bardziej polegać na służbie zdrowia, a to jest przecież cel nas, nas wszystkich, to rozwijamy przede wszystkim finansowanie. Wzmacniamy finansowanie poprzez Polski Ład. I raz jeszcze bardzo serdecznie za to dziękuję, bo przecież pieniądze nie biorą się znikąd, nie biorą się z bankomatów, tylko biorą się z ciężko wypracowanych pieniędzy, sprawiedliwie dzielonego, sprawiedliwie skonstruowanego systemu podatkowego. I Polski Ład zakłada taki sprawiedliwie skonstruowany system podatkowy. I dzięki temu funduszowi, Funduszowi Medycznemu i dzięki zwiększonym wydatkom na służbę zdrowia polscy lekarze, polskie pielęgniarki zyskają nowe możliwości leczenia, zostaną wydatnie zmodernizowane i szpitale, i cała infrastruktura służby zdrowia. Jestem o tym przekonany, że rok po roku będziemy widzieli tą jakościową różnicę. To, co do tej pory się już udało zrobić, elektronizacja w służbie zdrowia, bezprecedensowa elektronizacja w służbie zdrowia na pewno poprawiła do pewnego stopnia i postrzeganie służby zdrowia, i uratowała wiele istnień ludzkich poprzez e-receptę, e-skierowanie, e-zwolnienia. Ale dziś musimy już myśleć o tym, chcemy i musimy myśleć o tym, co po pandemii, bo wierzę, że ten dzień jest już dzisiaj bliżej raczej niż dalej od nas. I e, dlatego raz jeszcze w tym miejscu, panie prezydencie, chciałem serdecznie podziękować w szczególności panu prezydentowi za nie tylko inspirację, ale za tych szereg rozmów, które odbyliśmy przez ostatnie półtora roku nad Funduszem Medycznym, jego odpowiednią konstrukcją. To jest też dzieło pana prezydenta i bardzo serdecznie za to dziękuję. A my dzisiaj przystępujemy do operacjonalizacji, do wdrażania tego wszystkiego, co na pewno, jestem o tym przekonany, poprawi jakość całej służby zdrowia w Polsce.